Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dzisiaj odcinek w pełni wyjątkowy i to co najmniej z dwóch powodów. Pierwszy powód to taki, że mamy setny odcinek, także mamy szampana, mamy tutaj czym ten świetny jubileusz podlać.
Podlać.
A drugi powód no to wyjątkowy gość, Rafał Huszno, witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dziennikarz, wokalista, tekściarz, muzyk, no masę tych funkcji, można powiedzieć, człowiek, człowiek orkiestra, jest to w pełni zasadne.
Lepiej cię będę widział w ten sposób. No, dzień dobry, witam serdecznie.
Okej.
Człowiek orkiestra, jak to mówią, tak?
Człowiek orkiestra, dokładnie.
Ja sobie pozwolę w międzyczasie napocząć buteleczkę.
Tak.
Oby...
A je...
W ramach walki z koronawirusem.
Dokładnie.
Oczywiście, ponoć alkohol zabija koronawirusa, także my się, my łączymy profilaktykę z jakimiś pożytecznymi, pożytecznymi rzeczami, ale przechodząc już teraz całkiem z...
O, pięknie.
Każdy pretekst dobry.
Każdy pretekst dobry, tak naprawdę to co tydzień kręcimy setny odcinek, żeby się napić szampana. <laughs>
I to jest, i to jest dobra konwencja.
I to jest dobra konwencja.
Może nie jak Sławomir, że polewamy się szampanem.
No właśnie. Ale przechodząc już właśnie o Sławomirze wspomniałeś, więc już tak mi się przypomniało, że mieliśmy o muzyce tutaj dzisiaj głównie rozmawiać. Wiem z innych wywiadów, że pracujesz nad swoją solową płytą w projekcie HUSH. Opowiedz o tym, jak przebiega proces tworzenia utworów w solowym projekcie. Wcześniej część twoich fanów kojarzy twoje dokonania z zespołu Totentanz. I to mnie właśnie ciekawi, czy założyłeś solowy projekt, w którym teraz działasz dlatego, że w Totentanz, nie wiem, brakowało swobody, czy troszkę inną muzykę stylistycznie chcesz, chcesz robić i stąd wymusiło to na tobie ten solowy projekt?
No właśnie, ta, ta, ta druga część twojego pytania to jest odpowiedź na to. Troszkę inaczej stylistycznie. To, co nie mieści się w konwencji Totentanz, mieści się w moim solowym projekcie. Nie uciekam od muzyki rockowej absolutnie, natomiast zawsze to mówię, że nie miałoby sensu jakby kopiowanie tego samego rodzaju muzyki w projekcie solowym. Robią tak po prostu muzycy, wokaliści, gitarzyści, jeżeli tworzą projekty solowe. Jakby kopiują czy powtarzają to, co, to, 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 co robią ze swoim macierzystym czy pierwotnym zespołem. U mnie te pomysły zbierały się przez lata, no i w tej chwili jakby znajdują powolutku ujście do tego, żeby ta, ta, taki solowy album powstał i on powstaje faktycznie, to z tego się bardzo cieszę i prawdopodobnie, jeżeli nic się nie przewraca na jesień, płyta powinna być gotowa.
No i jak przebiega, jak, jak komponujesz? Bo wcześniej pewnie spotykaliście się na próbach z chłopakami z Totentanz, ktoś miał jakiś pomysł, riff, robiło się numer, teraz jest tak, że nie wiem, zaczynasz od tekstu, zaczynasz od jakiegoś swojego pomysłu na gitarze, czy...
Nigdy, nigdy nie zaczynam od tekstu.
czy...
W swojej całej karierze, trwa już chwilę, napisałem tylko jedną piosenkę do tekstu. Zawsze jest odwrotnie. Biorę gitarę, pudło, zaczynam po prostu układać piosenkę, grać. One wychodzą po prostu jedna po drugiej. Jeżeli czuję, że to jest właśnie coś fajnego, rejestruję to na dyktafonie, telefonie, na czymkolwiek, żeby zapamiętać. No a potem już powstaje jakby szkielet piosenki, nie? I, i jeżeli mam cały numer, powiedzmy zarys tego numeru, czyli od początku do końca, ile on ma trwać, ile ma mieć refrenów, zwrotek, bridge'ów i tak dalej, powstaje tekst, a zwykle w trakcie tworzenia takiej piosenki powstaje melodia. Ja to nazywam śpiewaniem po norwesku, czyli układaniem melodii, a potem do tych norweskich, bo to jest, nie znam języka norweskiego.
Czyli wy, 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 wymyślone słowa do melodii.
Tak, wymyśl, wymyślone słowa do melodii. I to polecam nawet tym, którzy rozpoczynają tworzenie piosenek, ponieważ taki tekst zmyślony potem jest kapitalnym odnośnikiem do tego, żeby napisać polskie słowa, nawet zbliżone brzmieniowo. I,
Przetłumaczyć.
A ja właśnie, ja właśnie...
i, i to się fajnie brzmi, i potem ten język fajnie brzmi.
Ale to nie jest czasem tak, bo ja też w mojej jakiejś tam zabawie z muzyką miałem też takie epizody, że tworzyłem, e, tworzyłem te linie do muzyki w języku norweskim tak zwanym, tylko miałem później problem czasem z tym, że ten język norweski mi troszkę determinował treść tekstu, który miałem pisać, bo mi...
Mhm. On jest bardziej śpiewny, zawsze, bo on przypomina angielszczyznę.
No właśnie, jest, to jest tak angielszczyzna, no właśnie, to nie jest tak, że później jesteśmy troszkę więźniem e, tego tekstu norweskiego, który tak naprawdę jest bez sensu.
Tu ci przyznam rację, natomiast cierpliwość pozwala na zbudowanie tekstu, a przynajmniej w zarysie pod, podobnych głosek, podobnej interpretacji, yy, zaśpiewania, akcentacji jakiejś tam w tekście. I wielokrotnie na przykład w wypadku tekstów Totentanz, one wszystkie tak powstawały. Słuchając piosenki po polsku Totentanz, nie masz wrażenia, że ten język jest jakiś, że on się zderza z tą muzyką, że coś się tego, że, że coś źle się słucha, prawda? Nie podobają mi się niektóre wykonania polskich piosenek, dlatego że one są za bardzo polskie dla mnie. Że mo, mo, może to źle brzmi, natomiast wydaje mi się, że niekiedy ten język, że mógłby ktoś pomyśleć nad tym, żeby to tak jakoś fajnie, płynnie do, do linii, żeby ten tekst fajnie pasował do, do linii.
Żeby nie był to, toporny po prostu, tak?
Taki toporny, kwadratowy, no polski język nie jest wdzięcznym językiem mimo wszystko, no ale Gramy, tworzymy w Polsce, więc trudno prezentować w, jakby w, twórczość w innym języku.
Jak w poezji śpiewanej.
Angielskie teksty też się pojawią na tej płycie.
Mhm.
Myślę, że dwa.
Jesteś, te, jesteś też dziennikarzem, nie tylko lubisz słuchać i tworzyć muzyki z punktu widzenia e, fana i osoby, która kocha muzykę, ale też od strony zawodowej masz styczność z tą muzyką. Jak byś ocenił kondycję e, polskiej muzyki, ale nie tylko polskiej muzyki, takiej ambitniejszej muzyki e, na świecie?
To znaczy w swoim programie radiowym staram się sprzedać dobrą muzykę. A może inaczej, sprzedać czy podzielić się z, ze słuchaczami tą muzyką, którą uważam, że powinienem się podzielić, której jest mało generalnie w rotacjach radiowych albo nie ma jej w ogóle. Przekopuję tego mnóstwo. Tylu wykonawców, których odkrywam w tej chwili, którzy są, grają w różnych krajach, czy to są Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, czy to jest Skandynawia, Europa. Ciężko znaleźć każdego, ale takie perełki znajduję, że jestem zdumiony, że w ogóle tak w tej chwili się gra, że tak się produkuje muzykę, że tak świetnie młodzi ludzie tworzą. Ja nie mówię o mega gwiazdach, które cały czas gdzieś tam, gdzieś tam są. Dlatego możliwość podzielenia się tej, tą muzyką, zresztą jak wyglądają dzisiaj radia. Mało jest takich audycji, gdzie możesz podzielić się muzyką, gdzie, gdzie możesz opowiedzieć, kto to jest, że to jest Kanadyjczyk, który tworzy od trzech lat, że wydał dopiero dwa single, ale te single są takie, że, że, że zarażają. Patrząc na kondycję muzyki światowej, ja mam taką nadzieję, że wreszcie, wreszcie przyjdzie czas, który, który ja pamiętam, jak byłem, nie wiem, jak miałem naście lat, prawda, gdzie media wręcz były po to, żeby proponować i kreować coś, co jest ambitne. W tej chwili jest troszkę odwrotnie. Czasami jest byle co, tak ja to nazywam, że kompletne byle co, które się promuje, robi się z tego hit. No ale piosenka słuchana dziesięć razy dziennie w końcu się tak osłucha, że ludzie uwierzą, że to jest przebój.
To chyba w rejsie padła taka kwestia, że lubimy te piosenki, które znamy, tak?
Inżynier Mamoń. Inżynier Mamoń powiedział, podobają mi się tylko piosenki, które kiedyś słyszałem. Jakże może mi się podobać utwór, który słyszę pierwszy raz, nie? To, to, to był jego tekst. Natomiast kondycja muzyki polskiej ciężko mi jest powiedzieć. Nie, nie, nie widzę jakiegoś, jakiegoś, jakiegoś szału oprócz Dawida Podsiadło, który w tej chwili jest naprawdę na fali i rzeczywiście jego album... O, o...
Aż niby śpiewa, nie ma fala, tu na fali <laughs> jak najbardziej.
Nie, nie, da, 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 Dawid bezwzględnie, Dawid bezwzględnie, jego album ostatni jest znakomity.
Kłamczuszek.
Yy, Mrozu. Kolejne dla mnie objawienie.
A jak zaczynał? Mi- miliony monet.
Świe- jak, a jak zaczynał, a w tej chwili numer w numer, no świetnie, uwielbiam tego gościa po prostu słuchać. Pomimo, że mógłby ktoś powiedzieć, że to jest muzyka dla mnie, dla mnie obca, natomiast, natomiast obserwując rynek muzyki w Polsce widzę pewnego rodzaju dziurę, a na pewno dziurę, jeśli chodzi o muzykę rockową.
Ja na przykład, jeżeli na muzyce znam się tyle, co mi słoń na ucho nadepnął, aczkolwiek miałem kilka przypadków, że rozmawiałem z różnymi takimi gwiazdkami przy okazji robienia różnych koncertów, które odbywały się w regionie i dla mnie zaskoczeniem był Sibul. Facet, który na rynku europejskim potrafił swoje przeboje mieć na czołówkach list przebojów.
Tak, też.
Facet, który z wokalistami tak naprawdę nie ma stycz-, nie miał styczności, bo jakaś dziewczyna z Wietnamu czy z Korei, on jej zaśpiewa, wysłała mu tylko swoje, swój śpiew, on to zmiksował i tak dalej i był z tego hit. I on tak to funkcjonuje. Jest to facet, ma nazwisko Cebula. W ogóle jak ja opowiadam o tym, że no rozmawiałem z takim Cebulem, a kto to jest Cebul, nie? No i no, taki gościu z, z, ze Śląska, nie? Nie? Nikt nie wie, nie? Odpala mu kilka piosenek. Jezu, przecież ja to znam, nie? Bardzo lubię, w radiu leci non stop i tak dalej, nie?
I w tej swojej niszy się doskonale, doskonale odnalazł.
Mhm.
Ale...
Ale ja jeszcze tutaj jeszcze kontynuując, tak żeby nie było, że tylko przyszedłem dzisiaj na szampana tutaj do studia.
I reklamować Cibola.
Yy, <laughs> tak, tak, i później, tak, nie? I mm, chciałem zapytać właśnie o rynek tarnowski, mm, bo poza zespołem Zio, który sprzedał jeden hit i który trwa do dziś, i poza Totem Tancem, no mamy no, na skalę taką ogólnopolską, można powiedzieć, że mamy jakąś taką dużą dziurę i nie mamy się czym pochwalić.
W ogóle w Polsce jest dziura. Nie, tu byłoby się czym pochwalić, tylko no, ja, ja nie śledzę jakoś, jakoś bardzo szczególnie, nie mam na to czasu po prostu.
Mhm.
I tu, tu szczerze mówię, że, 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 że mnie nie znam.
No ale nie, inaczej, ja się nie znam na muzyce, jak na przykład, ale jak słyszę Totem Tanz z Zio, to ja znam to przez przeboje, które się odbiły, nie to, że chodziłem sobie tutaj na koncerty, tylko że mówiło o tym, słyszałem w radiu, o fajna piosenka, sprawdziłem sobie co to, o to zespół z Tarnowa.
<laughs> Że się mówiło o tym.
Teraz o żadnej grupie, żadna grupa nie przebija się w ten sposób, że nie wiem, w ostatnich dziesięciu latach, że jakiś zespół stworzył taką piosenkę, która, nie wiem, do tej pory jest grana w rozgłośni.
Wiesz, nie wiem, jak próbują się przebijać, natomiast może wynika to z tego, co próbują tworzyć, z czym się próbują przebić.
Mhm. Mhm.
Przed laty miałem taki program, który nazywał się Demogram w radiu.
Mhm.
Mnóstwo tych demówek przychodziło do radia, przesłuchiwałem te płyty, czy to pendrive'y były przysyłane. Bardzo ciekawe niekiedy pomysły. Natomiast co zauważyłem, że każdy z młodych zespołów, oni nie myślą kategoriami zaaranżować, pomyśleć, skrócić utwór, tylko wszyscy gramy naraz. Nie ma, nie ma szans obronić się taka piosenka, która trwa pięć i pół minuty i w niej się nic nie dzieje. pięć i pół minuty może sobie pozwolić zespół, który gra świetnie progresywnie. Nie, nie zorientujesz się, że minęło pięć i pół minuty i utwór się skończył. Natomiast w momencie, kiedy utwór się zaczyna tak samo i tak samo kończy, pięć minut trwa, jest skazany na porażkę. Po minucie już ci się nie chce słuchać mhm. tego kawałka. To, to jest może brutalne, bo ktoś, kto go tworzył, robił to z sercem. Tworzył na próbie, jest pełen wiary, że jak go nagrał, No to on się musi wszystkim podobać. Tu trzeba kategoriami myśleć troszkę innymi i co chcę grać.
Czyli ry- rynkowymi. To tak by na siłę...
Nie tyle rynkowymi, co serce musi ci dyktować, co mhm. chcesz grać. Nie możesz się dostosować do tego, że ja będę grał tak jak na przykład Kensington. Pomimo tego, że moje umiejętności, mój warsztat i warsztat kolegów nie pozwoli mi na chwilę obecną grać na tym poziomie, jak na przykład grupa Kensington, wspomniana przeze mnie. Świetny zespół.
Holendrzy.
Tak, Holendrzy, którzy grają świetnie, ostatnią płytę zrealizowali w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku, album znakomity, brzmiący świetnie, ale oni też kiedyś zaczynali. Może trzeba by było posłuchać czasem tego, jak to jest zrobione, jak zagrane, dlaczego wiolinowa gitara, dlaczego bębniarz gra oszczędniej, w którym momencie akcent, za dużo tych blach może jest. Wiesz, to wszystko przychodzi z czasem, doświadczenie. Ja też tak grałem kiedyś. Wchodziliśmy do piwnicy czy do klubu i wszyscy grali naraz. I nam się wydawało, że a, jak wyjdziemy i zagramy, to po prostu czapki z głów. No nie było czapek z głów, po prostu na jednym z festiwalu, na jednym z festiwali czy przeglądów po prostu nikt na nas nie zwrócił uwagi.
Bo było lato. Mhm.
Byliśmy obrażeni wtedy, mając trzynaście czy czternaście lat, że jak to tak świetnie gramy przecież hard rockową muzykę. Teraz wiem, że graliśmy beznadziejnie tą hard rockową muzykę i po prostu trzeba było jakby zweryfikować pewne rzeczy. Nie ma recepty, ale jak robisz coś sercem,
Ale to tak jest, jak, to jest jak w życiu. Na przykład ja na przykład cofając się do tekstów, które opublikowałem dziesięć lat temu, no to zobaczyłem, o Boże, nie? No tak samo, no wtedy mówię, wow, nie?
a podobało ci się wtedy.
I nawet jakieś tam nagrody były, nie?
Tak.
Że super, nie?
Mhm.
Ale teraz ja bym w ogóle te, czegoś takiego nie napisał. I tak samo pewnie z muzyką, nie? Po dziesięciu latach.
Dla mnie, dla mnie, wiesz co, najważniejszą rzeczą, przez całe życie się tym kieruję, jest, przy, przynajmniej od jakiegoś mhm. czasu. Słuchałem ludzi, którzy mieli doświadczenie starszych. Spotkałem na swojej drodze ludzi, którzy naprawdę, czy w, w sferze w ogóle sztuki, czy muzyki, jakiejś twórczości już coś dokonali. Nie można się obrażać na uwagi, jeżeli nawet są bolesne czasem. Jeżeli ci, ci ktoś powie, że no, wiesz stary, to nie jest to, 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 to w ogóle jest beznadziejne. Weryfikować to w jakiś sposób, słuchać. Ja, ja miałem takie szczęście, że, że kilka osób gdzieś mi coś doradziło po drodze. Masz talent, masz fajną barwę, możesz to w jakiś sposób wykorzystać, ale staraj się to robić umiejętnie, nie? Że, że wykorzystuj to, co potrafisz. I jeszcze raz powtórzę, serce, jeżeli coś robisz i czujesz, że to jest szczere, twoje, nie na siłę, nie, że a, wyprodukuję hit, no to ja go nie wyprodukuję nigdy.
No wspominasz o, o, swoim, o, o sercu, no to trudno też nie wspomnieć o twojej jakby działalności społecznej, no bo jesteś ambasadorem Białej Wstążki, też często cię...
Tak, tak. I na co dzień jeżdżę w pogotowiu ratunkowym, więc mam styczność z różnymi tam rzeczami też i przykrymi, prawda, z uwagi na życie czy zdrowie ludzi.
Mhm. Mhm.
I to też pewnie się odbija w dużym, w dużym stopniu na tym, o, o, o czym piszę, czy jak postrzegam ludzi, czy, czy, czy życie. Natomiast ym, No jest, nie ma recepty jakiejś tam na, na, na to, to by wszyscy robili, no nie ma czegoś takiego jak reguła z matematyki czy z fizyki, wzór ma
Mhm. Bo jakby była recepta, to by wszyscy pisali. Tak.
Ja jeszcze, ja jeszcze wspomnę taką ciekawostkę, bo wcześniej wspomniałeś o zespole Kensington, a często młode zespoły psioczą na to, że jak pójdą do jakiegoś programu muzycznego, gdzie się ocenia w Polsce, no to są jurorzy niesprawiedliwi, oni tworzą sercem i tak dalej, ale czemu wspomniałem o Kensingtonie?
zadziałać.
Bo była ciekawa sytuacja, został w Polsce Must Be The Music zespół Kensington, Holendrzy podłożeni, bo w Polsce nie byli wówczas znani jako zespół, który przyjechał i chce się zaprezentować jury, no i wypadli znakomicie tam i można było rzeczywiście wtedy czuć przeskok między Kensingtonem a tymi zespołami, które się tam na jakimś amatorskim poziomie prezentowały.
Must be the music. Yy, prezentowały.
Ale tu już tak poza, poza tą ciekawostką, wracając do tego, co wspomniałeś, że jeździsz karetką. Czy obawiasz w karetce, w karetce, tak.
W karetce. To jest różnica. <laughs> To jest różnica.
<laughs> To jest różnica.
Yy, zdrowie wasze.
A możemy.
Zdrowie, tak. Czy obawiasz się teraz mm, koronawirusa? I takie też szersze pytanie, jeżeli się pełni już nie funkcję, jeżeli się wybrało taki zawód z powołania i tak dalej, to jak się do tego podchodzi w takich momentach kryzysowych, gdy rzeczywiście może ucierpieć na tym twoje zdrowie?
O, trudne pytanie. Nigdy się nad tym nie zastanawiałem.
Na
Yy...
Trochę już, trochę już, trochę już wypiliśmy, także zaraz będziemy rozmawiać o wierze, polityce.
zasadzie, a jest akcja, jadę i nie myślę o tym?
Dobrze, że tniemy program, bo to już jest któryś szampan.
Tak.
Yy... Słuchaj, nie zastanawiałem się nad tym, to jest zawód bardzo wyjątkowy. To nieszanowany w Polsce absolutnie, uważam. Troszkę ostatnio się poprawiło, ale bardzo niewiele. Ja w, ja w tym jestem od trzydziestu lat, więc mogę, czy inaczej. Jestem upoważniony nawet do tego, żeby mówić, jak to jest, prawda, w tym zawodzie.
Mhm.
Mhm. Czasy się zmieniały, praca bardzo ciężka, która pozostawia niewątpliwie ślady na przyszłość, nawet na psychice ludzi.
A to z jednej strony tak się no, uodparnia, że na przykład... Yy...
Wiesz co, gdybym nie był odporny, nie robiłbym tego.
Mhm.
To nie jest to, że ratownicy nie mają empatii. Mają i to bardzo dużą. Natomiast my nie mamy czasu na to, żeby się rozczulać nad czymś, co się dzieje w danej chwili, bo nie myślisz
Mhm.
A to chyba też nie pomaga w tej pracy.
wtedy. Musisz, nie pomaga na pewno i wiele osób y, odpadało po prostu w trakcie. Nawet, nawet jeśli byli przygotowani do tego zawodu, okazywało się, że no, no nie nadają się do tej pracy właśnie z uwagi na to, że, że no tu musisz myśleć na chłodno. Nie? Nie masz dużo czasu, żeby, żeby analizować, a to, może to, może to, może tamto. Ale na pewno ten ślad i to piętno jest gdzieś na, na przyszłość. Do dzisiaj w pogotowie w Polsce nie ma instytucji psychologa. Strażacy, policjanci mają. Z nami się nie rozmawia na ten temat po zdarzeniu.
Mhm.
Po wypadku, gdzie zginęły dwie osoby, czy cała rodzina, nie?
A jesteście tak samo, no dokładnie, no. Mhm.
Widzimy to. Musimy działać, badać. Zostajemy z tym zupełnie, zupełnie sami.
Na przykład maszyniści, nie, no, im się też zdarzają różne rzeczy i tak dalej.
Potrąci człowieka na torach i potem jest na dwa tygodnie na urlopie, na przykład.
Dok- dokładnie, ale dokładnie, może sobie wtedy zażądać, a tutaj jednak wy z wypadku jeździcie na kolejny wypadek często.
Tak, no możemy sobie włączyć telewizor czy popatrzeć w telefon, nie, w międzyczasie.
Mhm.
Więc y, uważam, że to jest zaniedbane. Druga sprawa zaniedbana według mnie, jeśli chodzi o cały system ratownictwa, to są wcześniejsze emerytury tych ratowników. Dlaczego do dzisiaj nikt nie pomyślał o tym, że w pewnym momencie trzeba powiedzieć dość? Nie dlatego, że człowiek nie ma siły, tylko jemu już trzeba po prostu dać odpocząć po iluś latach takiej pracy. Są młodzi, którzy są gotowi i przygotowani do tego. No.
Jezus, błagam, znajdźmy jakiś pozytywny akcent na koniec.
Wiele tych, wie, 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 wiele tych dziur, to, ale to nie jest niepozytywne, to tak, tak to wygląda, więc tak.
No, no. Mhm. Mhm.
Ale gadajmy o muzyce może, bo to jest...
Pozytywnym aspektem jest to, że, że takie zdrowe podejście tutaj w, w tym niezdrowym zawodzie, można by tak powiedzieć.
Mhm.
Wracając do muzyki jeszcze na koniec, kiedy można się spodziewać jakiegoś kolejnego singla, jakiejś kolejnej, e, kolejnej nuty, po której będziemy mogli wnioskować, jaki będzie, jaki będzie album?
Co będzie na jesień?
Yy, jaki będzie album, to wam nie powiem jeszcze w tej chwili, ponieważ yy, po, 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 po norwesku mogłem spróbować yy, powiedzieć, jak to, jak, jakby to miało wyglądać.
A po norwesku? <laughs>
Yy, Dość w tej chwili nieśmiało wydaję kolejny singiel. Celowo opóźniamy wydanie tego, tego singla. Tu nie chcę mówić dlaczego, bo, bo, no bo są pewne, pewne historie, na które muszę jeszcze chwileczkę zaczekać. I, i to jest bardzo spokojny, subtelny kawałek. Natomiast na tej płycie znajdą się akcenty rockowe, gitarowe. To jest okres, w tej chwili czas, gdzie wybieram numery na płytę. Jest ich tyle, że muszę się zdecydować, które to będą piosenki na tym albumie. Czy ta, czy może tą jeszcze odłożę, czy ją jeszcze może przearanżuję, może ją przeprodukujemy. Etap jest w tej chwili taki, że myślę, że w kwietniu rozpocznie się już cała ta, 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 ta sesja nagraniowa, wbijania poszczególnych, poszczególnych instrumentów. Udało, udało mi się razem z moim producentem osiągnąć coś takiego jak zaadoptowane na ten cel studio, więc będziemy mieli do dyspozycji fajne pomieszczenie, gdzie jakby zbudujemy w cudzysłowie studio pod, pod, pod nagranie tej płyty. No i zobaczymy, jak to będzie wszystko, wszystko szło. Wojtek Byrski dostanie w najbliższym czasie tak zwane rybki, żeby sobie siadł z karteczką i, i zaczął powoli pisać teksty. Myślę, że nie wszystkie te teksty będą jego na tej płycie, aczkolwiek zobaczymy, co zaproponuje. Tydzień temu z nim rozmawiałem, mówi, wyślij mi to wszystko. Ja... On w tej chwili zresztą Szpaka robi i tam wielu innych, więc trochę ma pracy, nie? No. Ale tekst to jest jakby drugorzędna rzecz, nie, w tym momencie.
Trzymamy kciuki, żeby wszystko dobrze poszło. Naszym dzisiejszym gościem był Rafał Huszno. Mamy nadzieję, że spotkamy się może przy kolejnym setnym odcinku przy szampanie, czyli za tydzień. <laughs> Dziękujemy bardzo.
Każda okazja dobra. Ja mogę przyjść na sto dziesiąty. Dziękuję.
Będziemy, będziemy gościć.
Dziękuję wam serdecznie.
Nie, to będzie nasz stały gość jubileuszowy.
No.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Jubilat tak zwany.
Jubilat.
Jubilat, tak, tak,
<laughs>
<laughs> Tak.
tak, tak.
Jubilat tak zwany.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję wam serdecznie.
Dziękujemy.
A program prowadzili redaktor Michał Gniadek.
Dziękuję.
Oraz Seweryn Partyński. I wasze zdrowie.